Dzisiaj w serwisowym busiku jedziemy na awarię wymieniać sprzęgiełko w ciągniku siodłowym. Mercedes bodajże. Będzie się działo, pogoda się ładnie wypogadza, to najważniejsze, nie będziemy mokli. Powiem wam, że w ciągniku to dużo lepsze dojście, bo jest i od góry. Także całkiem przyjemnie może się robić. Ale czy tak będzie cały dzień, to zobaczymy. Że na razie jedziemy. Autko na jakimś placu stoi, zobaczymy, co tam się zadziało. Kierowca dzwonił, mówi, że nie może jeździć. No bo jak jeździć bez biegów, nie? Bez sprzęgiełka, nie można biegów rzucić. Także dzieje się. Minutka gadania, jeszcze nikogo nie ma. Dzisiaj coś chyba dzień nieodpowiedni na live. Rano też zrobiłem, mało osób było. No ale co zrobić i czasem tak bywa. Najważniejsze, że później sobie oglądacie te live'iki. To mnie bardzo cieszy. O, i powitać pierwszego widza. Czy się przywitasz, czy nie? Ja ci powiem, my dzisiaj jedziemy na akcję serwisową. Kierowcę znowu uratować z opresji, bo mu sprzęgiełko poszło. Nie może biegu wrzucić. Że jak widzisz, w busiku serwisowym jedziemy z Przemko, będziemy robić. A tam coś w lesie policja, co to tam się stanęło? Zobaczcie, widzicie?
Gonią go, gonią.
Gonią go, gonią. No pewnie uciekł, no ale co zrobi, tak czasem bywa. O kurczę, tu też policji? Widzę, dzisiaj bardzo dużo policji jest. Taki dzień, co to dzisiaj? Czwarteczek. Ani nie piąteczek, ani nie sobota. Ale czasami tak bywa, jak to w miastach, nie? A znajdujemy się w Toruniu, Kujawsko-Pomorskim. O, powitać już 20 osób, bardzo mnie to cieszy. Mamy jeszcze 4 kilometry do autka, które utknęło. Nawaliło, jak to się mówi. Poszło sprzęgiełko. Że będziemy wymieniać sprzęgiełko, a jest to ciągnik siodłowy, także od góry będzie dojście. Zobaczycie, jakim sprzętem dysponujemy, żeby to ładnie od góry wysunąć, rozjechać te skrzynie. Bo powiem wam, w ostatnim filmiku, co byliśmy na awarii sprzęgiełka, to było specjalistyczne autko, nisko podwozie, to powiem wam, zabudowane od góry, od spodu bardzo nisko osadzone, bardzo ciężko było się dostać do tej skrzyni. Musieliśmy użyć specjalistycznego wózeczka, gdzie możecie zobaczyć na filmie, jak to tam się działo, bo było kręcone. Dzisiaj nie wiem, czy tam live'ika odpalę z tego, czy po prostu też filmik wam jakiś nakręcę. O, 103 osoby, kurczę, coś niesamowitego, a łapeczki żadnej, nikt nie pisze. Nie wiem, czy nie możecie pisać na czacie, czy komentarze wyłączone, czy o co tu chodzi, czy tylko podglądacie, co ja dzisiaj robię. A ja dzisiaj w busiku serwisowym jadę na awarię. Aleksander, siema. Nie, ja nie w Brazylii, w Polsce, a dokładnie Kujawsko-Pomorskie, Toruń. Jedziemy na awarię autka, ciągnika siodłowego. Będziemy wymieniać nim sprzęgiełko, bo kierowca nie może wrzucić biegu. Także uratujemy kolejnego kierowcę z opresji. Będzie się działo, tak jak mówiłem, no tutaj będzie dojście dużo lepsze od góry. Zobaczycie, jakim sprzętem działamy, bo to są innowacyjne rozwiązania, nie wszyscy takie mają do rozjeżdżania skrzyni. Bo jak wiecie, w ostatnim filmiku bardzo ciężko było dojście od góry, bo to było specjalistyczne autko, nisko podwozie, nisko osadzone, także i od dołu był utrudniony dostęp. Trzeba było specjalną poduszką podnieść auto do góry, tak, dokładnie słyszycie, poduszką specjalną podnieśliśmy auto i na wózeczku specjalnym rozjechaliśmy skrzynię. Dzięki temu mogliśmy bezproblemowo wymienić sprzęgiełko, oczywiście łożysko i docisk również. Nie ma lipy, jak to się mówi, bo to było przed świętami, kierowca mógł zjechać do domu na święta. A dzisiaj dzień jak co dzień. 184 osoby, coś niesamowitego, a żadnej łapki, nie wiem. Że powiem wam, dzieje się. No, filmik wam może nakręcę, albo zobaczę, jak będzie można, to może jakiego live'ika odpalę. Także zachęcam, subskrybujcie, żeby być na bieżąco, bo jak widzicie, takie live'iki to wyskakują na spontanie. Także już zaraz dojeżdżamy, trzymajcie się, pozdrawiam.